Witam Was. Z tej strony Agnieszka. Witam Was na kanale Szepty Dnia. Zachęcam Was do refleksji dzisiejszych. Zobaczymy, jaka karta wyjdzie, jaką inspiracją przyjdzie nam się zmierzyć. Jestem bardzo ciekawa, bo ten wczorajszy odczyt naprawdę, naprawdę ze mną rezonował. Ja też czerpię bardzo z, z tych czytań. Lubię energię kart. W zasadzie to przez te zawirowania całe w koło troszkę o tym zapomniałam i wczoraj jak tak poczułam, że chcę nagrać taki filmik, to poczułam się z tym naprawdę dobrze. Mm, ciekawa jestem, co dzisiaj przyniesie. Może być trochę hałasu, bo przemieszcza się w ten z powrotem moja córka. <laughs> Okno otwarte, ale chata pełna, więc nie ma się co dziwić. Dobrze, weźmiemy po przełożeniu trzecią z góry. Raz, dwa, trzy. Dwie buławy, moi drodzy. Dwójka buław, trochę czuję kontynuację wczorajszej energii, czyli stoimy przed wyborem, stoimy przed wyborem, um, co wpuścić nowego do naszego życia, którędy pójść, co teraz zrobić. Um, czyli jest to bardzo ważne, żeby teraz sobie to rozplanować. Um, ale energia jest um, troszeczkę inna. Tutaj mamy przewidzieć um, drogę, która może być przed nami, co nam może przeszkadzać. Żebyśmy się skupili na tym, jakie elementy mogą nas ograniczać w, w całej naszej drodze, w którą stronę chciałbym pójść, co jest dla mnie w chwili obecnej łatwiejsze. Ja też, wiecie co, tak sobie myślę, że nie tylko łatwiejsze, ale też żebyśmy spojrzeli na to, gdzie ja tak naprawdę chcę być.
Żebyśmy ocenili, co nam teraz stoi na przeszkodzie, realnie spojrzeć, co nam teraz stoi na przeszkodzie, żebyśmy osiągnęli coś. Żebyśmy osiągnęli swój cel, swoje zamierzenie. I łatwiej jest wtedy pokonać te przeszkody, łatwiej jest dokonać wyboru, łatwiej jest e, ocenić sytuację. I oczywiście nie widzi się wszystko w tym miejscu, w którym się jest. Dwie buławy to początek drogi, to jest energia asa podzielona na dwie. Warto też zobaczyć właśnie, co cię ogranicza. Być może, wiecie, musimy zobaczyć, że w tej całej sytuacji, w której jest, tak rozsądnie patrzeć, na przykład ogranicza nas po prostu jedynie nasz rząd. Może mamy dostrzec tak realnie, że mm, pora się może zbuntować, pora coś zmienić, że e, jedyną przeszkodą to właśnie te czynniki zewnętrzne, które myślę, że jak się wszyscy zmotywują, to możemy to, możemy to pokonać. E, dużo takiej zad-, zadumy, właśnie planowania i szacowania, szacowania tego, co przed nami. Co zrobić, żeby było najrozsądniejsze. Ale też tak patrzę tutaj na tę mm, kartę. Jeszcze nie ruszyliśmy z drogi, jeszcze jesteśmy, jeszcze się przyglądamy, ale my nie jesteśmy sami. Patrzę, że mm, to w końcu karta energii, karta działania. I my mamy tutaj moc, my siedzimy na tej mocy. Mamy odpowiedni horyzont, jesteśmy na wysokości, patrzymy przed siebie śmiało. Jestem przekonana, że dobrze wybierzemy. Więc inspiracją dzisiaj jest przyjrzeć się, co cię powstrzymuje przed dokonaniem, przed działaniem w zgodzie z W zgodzie z własną duszą, z własnymi potrzebami. Co cię ogranicza? Przyjrzyj się, zrób plan. Myślę, że to jest naprawdę kontynuacja wczorajszej energii, trochę z innego punktu widzenia. Wczoraj mieliśmy się zastanowić, gdzie my byśmy chcieli być, co dokonać i um, a dzisiaj jakby to samo, ale z wypunktowaniem, co na dzień dzisiejszy cię ogranicza, tak? Co cię tutaj blokuje. Przyjrzyjmy się dokładniej tego, temu. No dobrze. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że, że to w większości z Was przemawia to. Chociaż jeszcze spróbuję. Słuchajcie, dołożyć. Tak, tak, słuchajcie. Dołożyłam kartę Król Mieczy. To ma być chłodna kalkulacja, to ma być chłodne myślenie, także to jest znowuż bez, bez zbędnych emocji, jasność, przewidywalność. Mamy wykorzystać wszystkie swoje zasoby zdobyte do tej pory i korzystać ze swojej mądrości, tak jak ta sowa tutaj. I tak. I władać, władać chłodno, kalkulować. Mm. Uda nam się to. Wymyślimy. Dobry czas na planowanie przyszłości. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam. Do usłyszenia następnym razem. Dziękuję za wszelkie komentarze, lajki i, i słowa poparcia. Pozdrawiam, cześć.